Dla dziewczynki i chłopczyka Adam z kotką książki czyta. Cześć, ja nazywam się Adam, a to moja wyjątkowa kotka Lily. Dzisiaj będziemy Wam czytali książeczkę pod tytułem Jesteś kimś wyjątkowym.
Jesteś kimś wyjątkowym. Relaksacje dla dzieci. Jestem w kosmosie. Wyobraź sobie, że leżysz w swoim łóżeczku, na miękkiej poduszce z ulubioną przytulanką. Na dworze jest już ciemno. Pojawiają się kolejne gwiazdki, świeci jasno księżyc. Nagle twoje łóżko unosi się i wylatuje powoli przez otwarte okno w ciemne niebo. Wcale się nie boisz, bo wiesz, że czeka cię kolejna ciekawa przygoda. Otulasz się szczelnie kołderką, a łóżko leci coraz wyżej i wyżej. Jest ci przyjemnie, bo gwiazdy mrugają do ciebie wesoło, zachęcając cię do podróży. Lecisz przez chmury, potem nad nimi, coraz dalej od ziemi, w kierunku przestrzeni kosmicznej. Przelatujesz przez kolejne warstwy atmosfery. Zbliżasz się do księżyca. Z bliska księżyc jest ogromną srebrno-szarą kulą poprzecinaną kraterami. Wygląda bardzo tajemniczo. Lecisz dalej. Tuż obok ciebie przemyka kometa ze świetlistym, jarzącym się ogonem. Przestrzeń kosmiczna jest spokojna i cicha, ale mruga przyjaźnie blaskiem milionów gwiazd. Twój łóżkowy pojazd obraca się powoli i twoim oczom ukazuje się nasza niezwykła planeta Ziemia. Ten widok zapiera ci dech w piersiach. Nasz dom, nasza wyjątkowa, piękna planeta jest błękitno-zielona i jaśnieje w przestrzeni kosmicznej spokojnie i dumnie. Cieszysz się, że mieszkasz na planecie, która jest domem dla miliardów ludzi i zwierząt, na której są gorące pustynie, zielone szumiące lasy, głębokie oceany, rwące rzeki i lodowe arktyczne przestrzenie. Czujesz, że trzeba o nią dbać, bo to nasz wielki wspólny dom. Czas już wracać. Twoje łóżeczko zaczyna powoli płynąć w kierunku ziemi. Zbliżasz się coraz bliżej. Widzisz swój kontynent, swój kraj, miasto, ulicę, wreszcie okno. Przelatujesz przez nie z powrotem i natychmiast zamykają ci się oczy.
To była daleka i niezwykła podróż, więc zmęczone wędrowaniem ciałko zapada w głęboki, zdrowy sen. Koniec.
Dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jeżeli filmik Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie nasz kanał lub poproście o to rodziców. Pa, pa! Tak, mój wyjątkowy kotku?